No to, ale normalnie przez neta gra z ziomkami?
W sensie, znaczy, no jakby Ultimate Teama sobie robię, tak? Ale tam, żeby wbić karnet, czyli doświadczenie wbijasz na karnecie, nie? To robisz po prostu inne tryby również. I tam są te kluby, gdzie masz 11 na 11, nie? No Jezu, co się dzieje?
O, i ogólnie tak powinna FIFA wyglądać właśnie, że wbijasz wszystko od początku, każdy tak zaczyna samo, kurwa, coś pięknego było, a nie te jebane paczki, kurwa, dla botów. No
Chodź, Pago, pójdziesz ze mną na B, zrobimy fejka, wy na A, we trzech do maina, co?
O, no może być w sumie.
Może zestryfować tę rampę na razie, zobaczyć, czy tam ktoś jest.
Jarosław z buraka pijesz?
Dobra, rzucajcie.
Tupnęło mi, nie widziałem nic.
Imo.
Mamy zajętego na blisko maina.
A ty umiesz jakiś granat, czy nie? A ty nie masz granatów, okej.
Co umiem?
Ja ci daję smoka do prawej, nie? I będę ci flashował bez dwa razy. Uwaga.
No, kurwił mi.
A musimy wchodzić.
Bez sprawy był.
Możemy podejść kontakt, no. Nie widzę tu. Go kontakt dalej.
Wnęka, trzech jest na B.
Ja podjadę temple, wie na szybko jeszcze sobie na blisko, dobra?
Dobra. CT coś.
Dwóch.
Ja donat dojeżdżam. Jeden jest mid.
A i dwóch jeszcze, CT.
Dwóch CT, jeden. Dobra.
Tam.
Może ogrom. Nie ogrom.
O kurwa, jaki head.
Ale on dał heady, ty.
No.
Ja pierdolę.
Ten na B też mnie zgasił tak, że mi się smutno zrobiło.
Na CSGO Skins możesz otwierać różnorodne skrzynie, toczyć bitwy z innymi graczami, a dzięki funkcji Exchanger wymieniać przedmioty na ładniejsze. Na stronie znajdziesz codzienną darmową skrzynię oraz częste eventy, dzięki którym masz szansę zyskać epickie skiny. Kodem ceesik darmowe 2.10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Jak coś, bo daję takiego flaszyka.
I trafili Palaka. O dobra, nie zgasiłem, ale przeleciliśmy.
Flashuję teraz, odwróćcie się. Bum.
O kurde. Dojeżdżaj, Izak, uważaj tu na blisko tutaj, smokuję go. Fleszuję ci górą.
Heaven mój
Oj, dobry flash, ale mnie zabił na flash.
Jeden mid.
Ja cofam do ciebie na chwilę peworci.
No, jeden na paczkach już jest.
Dojechali na ostro tutaj, wiesz?
Małka mi dali.
Tak przycina to.
No, dwóch H teraz grają. Nice. Ja coś poda spróbuję robić teraz.
Idę do ciebie poda. No środek mógł zająć, nie?
Mógł, no. Po głowie. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden w donacie.
Ja do ciebie biegnę.
On tak podszedł, już
Gdzie jest?
Gruba,
zapakał jest za grubo.
Jest tą pompą.
gruba, gruba.
On był w cave'ie, jest tą pompą w ogóle.
Na gali. A w cave był, tak.
I on kurwa na B jest. Znaczy na.
No to nieźle goście zagrali. Flashem przez tą bramę po prostu.
Tak.
Leci.
Nie, lewo jeszcze.
Ale o, ty, a zabiłeś go, ty.
Ej, ogólnie to, no B powinno być czyste.
Chodźmy do BS-a.
Teraz CT może być celowany gość.
Masz kewa? Dali mogli.
O kurwa.
Nie wiem, Tom tam szczeka, kurwa, Pago, co?
To pozdro dla Negewa.
<laughs> Dzięki, pozdrawiam tą.
<laughs> Ja tu graj jak tam wolisz, nie?
Smoka dał. Poda.
Smok do cave'a nie trafiony, ale dobra. On smoka dał?
Jeden przy donacie jest.
Czy nie?
Dał, mamy.
Mamy fast smoka, no.
Aha, no to powinniście abort robić teraz.
Smok w rampie jest.
Zróbcie abort. Potupcie w tym mainie i abort róbcie.
Leży z B1.
Ładnie.
My chcemy środka w drugim tempo?
Teraz Piotrek defensywnie zagraj. I mida wyjdzie, tak.
Jeden KP sobie flashował.
Wyjdziecie mida, no sobie. Fejkuj A jedna osoba.
Fake mocny poszedł, powiem wam.
No i dobra, no i wy midem wychodźcie.
Jeden z Cave'a wycofał do BS-a.
Mamy smoka na razie.
No zaraz wejdziemy. Poczekamy, aż smok się skończy.
Ja dam smoka okno zaraz.
I pójdziecie pod B sobie. Dacie smoka do okna i pójdziecie pod B sobie, bo Piotrek ma cave'a.
Daję. Flashuję raz skórą.
Piotrek, schowaj się po
Ale basen.
Dobra.
prawej stronie. Ale i tak idzie pod TB. I tak idzie pod to B.
Bomby smoke.
Lewo.
Long jeden, znaczy short jeden. Flash.
W cave'ie z pompą albo bez.
Leży cave.
Ładnie.
Nice. On do długiej poszedł już.
Nice.
Masz bombę.
Nice.
Zajmuję długą.
Ja do Saja zaraz idę.
Trzymam cave'a.
Ej, była jakaś ta komenda, żeby tego losa naprawić, nie?
Ja nie pikuję, nie?
Saja stoję antyflash.
Podchodzi, podchodzi.
Dawaj go, raz, dwa, trzy. Ale super.
Nice, nice, Jarek.
Nice.
Brawo. Ej, była jakaś komenda, żeby tego losa naprawić, nie?
Brawo.
Bo to coś było z CS-em.
Komenda nie, musisz, daj pauzę ogólnie i musisz tam w grze ustawić te pakiety, jeden albo dwa.
Ale gdzie to się robi?
No, nie wiem, chyba w grach chyba tam się robiło, nie?
Ja wam.
Chuja to zmieniło, weź żadnej chuj, po prostu twój internet się, Piotrek, dzisiaj.
Daję insta. Nie, to niemożliwe. No, w żadnych
A skąd wiesz,
No nie tam.
irkach innych nie.
że niemożliwe?
To ja mam tak, bo ja czasem tak mam na Faceicie po prostu na serwerach niektórych, no.
Aha, dobra, jest okej, jest w porządku.
Rozbijam to Pevor.
Dawaj.
To tak mi skacze i wraca.
A z tobą Izak podchodzę.
Dałem wam smoka do okna w ogóle.
Nie ma pod galą nic.
A, daj smoka do okna.
Defensa gra chyba środek.
No tak, kontakcik wejdźmy.
I my możemy wyjść ten środek.
Za co ty tego perła dostałeś TKM?
Flash poszedł jakiś. Szedłem. Blisko lewo był.
Co?
Aj.
To ty go nie widziałeś?
Jeszcze ten środek i key cave.
Dwóch piknęło mnie.
A wy przez smoka wychodziliście, czy jak?
No tak, no bo wysadziliśmy środek, Pago nic nie widział, to mówię, to weźmy kontakt, no może grają defa faktycznie, bo oni dali jakiegoś jednego flesza gdzieś po prostu takiego z daleka.
No.
I gościu grał na blisko nagle.
Jaja. Cave'a mieli.
Se podszedł po czasie.
Czy on stał cały czas, czy po czasie podszedł?
Chodźcie.
Dalej, wróćmy stąd, wróćmy stąd,
Wracacie?
No nie.
wróćmy stąd, wróćmy stąd.
Ja zostanie, już ja nie mogę.
Jak mamy przejść?
Pikuję dalej.
Plecy!
Chodź, pikuj, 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 pikuj.
Pomóż!
Ile masz chapa?
Dwóch dojeżdża was jeszcze od B.
Ale mam kewa. Kewa?
Wcelujmy się tu we trzech, ej. Dawaj, celujmy się tam na skrót.
No, wiesz co?
Kewa, Jaro?
Ja to bym szedł dalej.
To do prawej już?
Wy nie ogarniacie, kurwa, no.
No ja wcelowałem się, ale on był już do prawej, nie miałem...
Nie no, zanim przeszedł do prawej, to przyszedł z lewej Mateusz.
Trzymałem lewą stronę.
On z lewej piknął.
Dajcie pauzę.
Bo jakim cudem ja go nie widziałem?
Dajcie pauzę ogólnie.
On musiał być już do prawej.
Nie, nie było go do prawej. Patrzyłem na Jarka Powon, wyszedł z lewej i pikował.
Zobacz mój POW na streamie teraz, zobacz mój POW.
To nie działa ta pauza. Piotrek, musisz ten dać tu, no.
Aha. Nie no, kurwa, no.
Słuchajcie, pierwsze co robicie, start rundy. Zawsze smoka do cave'a dawaj, Saju, jeśli możesz, bo to ułatwi nam grę na bananie. W chuj, palcie te meatboxy, a jak nie chcecie palić, to się po prostu napierdalajcie z nimi. Ale smok do cave'a rzucajcie, żeby wam łatwiej na bananie się grało, kurwa, no. Bo jest problem z bananem, jeśli typy będą miały fulla, no i będzie cały czas problem. Palcie tą rampę na początku rundy, jeśli Pevor nic nie będzie na heaven skakiwał, to podchodź ten heaven i próbuj mida skasować, nie?
No dobra, no grajmy 3-2.
A nie chcesz, Pevor, teraz jak masz respa, nie chcesz spalić tego cave'a i podjechać teraz? Bo...
Nie.
No dobra, no to ja wam smokuję.
Nie chcę, napierdalajmy się z nimi, no.
I wtedy Saju mida z Pago będzie kurwa sobie pikował, tak?
Oni pikują sami. Tak, grajmy 3-2 właśnie, tak.
Po nejdach, tak jak kiedyś graliśmy, a Pasza
Microphone muted. Microphone
No.
mógł normalnie idzie z chłopakami, no.
activated.
Dobra.
A ten smoke jest cały czas taki sam, czy nie?
Pod B iść?
Na cave'a.
No właśnie nie wiem, bo chyba coś mówił, że nie wpadł.
Idę pod B, rzucę im granaty swoje, no.
Ty pod B możesz iść.
A.
No ja patrzę.
Ja rzucam.
Rzucam.
No dobra, on dał, no dobra, on dał, no Saju się na mida.
Czemu ty?
Jaro, ja przebijam
Dobra, no ale...
Dobra.
tego smoka i spalę i będę walczył z Heavenem.
No.
No taki z kutasa trochę ten smoke.
No bo widzisz, no był update i teraz nie siada to, no.
A no tak, był update. Kurwa, zapomniałem, no.
Rozbijam smoka.
B leży.
Był update.
Nice, super. Jeden w cave'ie cofnął do BS-a.
Jest cave, cave jeden.
Ta, cofnął, no.
A pójdziemy teraz do...
Poczekajmy.
Chodźmy, przejdźmy do mida sobie teraz.
A main AWP jest, pikuje.
To dwie osoby tam musiały być.
Ej, diabeł, pikniesz mi pod skrzynię?
Druga jest po lewej.
Tak.
Cave leży.
Jest diabeł. Macie jednego na B prawdopodobnie.
Flashuję, uważaj.
Z longa piknął teraz.
No to...
Ja mam.
A wupa, kurwa macie, z donat już.
Bomby nie wziąłeś, Mati.
Wiem. Zasmokowałem Redrum.
On pikuje cały czas.
No Piotrek, no masz co chwilę tego losa chujowo.
No ja wiem, ale to czasami mam takie mecze na Faceicie i nie wiem, czy to jest kwestia serwera po prostu jakiegoś właśnie, bo miałem takie mecze już, że właśnie mi skakał los do 40% właśnie raz na tam minutę, nie?
No. Ale wiesz co? No Mateusz grasz, no. Widzimy. Ale to jest jak na rynku w Emeritos.
No to musicie teraz?
To był okej.
Nie ma chyba.
<laughs>
Kurwa. No nie!
Oj.
Zmogłem, chciałem wrócić.
Jakbyś szedł w CT, to no.
Musiał być Donat, tak wiesz, bo wiesz, bo nie wychylił, nie zginąłeś z CT, nie?
Kurwa, no musiał, dlatego się odwróciłem. Ta. No musiał być.
No, ale nice try. Ogólnie Piotrek, zainstaluj
Do wygrania Mati było.
Było, było.
sobie Exit Laga, nie?
Co?
Zainstaluj sobie ten program Exit Lag i czasami pomaga, bo routing do serwera możesz mieć chujowy akurat, nie? I czasami jest, a to pomaga w chuj ten Exit Lag.
Mhm.
Przeszło już Izak.
Rzucam pakę tu.
AWP jest chyba na tym, powiem wam.
Mleko.
Pod galą macie ziomka.
AWP jest na tym.
Palę cave'a.
Jest blisko z tym shotgunem, zjeb.
Flesza mi dał.
Ej, ale hit, no
To jest
Ej,
to jak oni
impreza.
weźmy, zagrajmy sobie.
zmienili tymi granatami.
Nie chcecie wejść to B sobie, Pevor ze mną jeszcze raz tutaj na pika jakiegoś?
W cave'ie cały czas jest. Możemy, możemy.
No
Gość
Chodź do mnie.
biegnę do was.
z cave'a cofnął, wiesz?
Chodź go, wyjebniemy go.
Jeden jeszcze na środku jest. Dwóch B grają w tym momencie.
To zbierzcie się razem, rób jakiegoś fejka na midzie, Saju.
Smoka
No zaraz,
Czerwony.
dali.
zaraz, zaraz coś będę robił.
A.
Zaraz spróbuję coś tutaj coś Dobra, leży z mida
Dobrze.
Super.
jeden. Jeszcze jeden
Jeszcze jeden mit jest.
A sobie, chodź zaraz smoka do mnie, Pevor.
jest mid, no.
Możecie jednego B możecie mieć w ogóle, nie? Bo AWP na A raczej jest, jeden mid i jeden B.
Ta może być. No i
Trzymam wam longa na razie.
Może być w cave'ie.
Leży long.
Nice.
Ładnie.
Chodzę bez.
ja wchodzę, kładę insta.
To jest ten z pompą, to jest Cave'a.
On w cave'ie może być, czy nie?
Nie no, zabiliście tego z Cave'a.
To jest ten z cave'a.
Ta AWP była na A, jeden mid.
Ale z cave'a już może być, bo gość był na midzie blisko skrzyni, nie? Możecie mieć plecy albo cave'a.
Plecy trzyma. CT.
Ten z mida.
O, dwóch CT jest.
Dwóch, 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 dwóch.
Skurwysyny. Zjebie ich.
Ładnie, ładnie.
Nie.
C.
Widziałeś go, Mati, czy nie ogólnie?
No, prawie.
Wiedziałem, no, tylko mogłem. Kurwa, no słyszałem chyba nawet.
Lepiej dużo zagrać. Na razie źle rozgrywam wszystko dzisiaj. Wszystko, panowie.
Moderacja TKN może się ten, ale spróbujemy.
Poszły do flasha. Tu.
O
Nie wierzę.
Nic nie widziałem.
człowieku, ty. Diabeł, ciężko pomóc cokolwiek.
A wupa po głowie na mainia z Maka 10, ma 60 HP.
To jeszcze jeden z Donat do chuja i jeden A. Co za kurwy to są? Jak oni grają?
Oni właśnie nic nie grają i my i tak dostajemy w dziurę. Oni grają defaultem cały czas.
Aha, no ja mam losa.
No. Wiedział mnie na longu jeden. Jeden long jest.
Cave'a. Cave 1.
Masz los, Isaac?
Cave 1. Wychodźcie B, wychodźcie B teraz.
Smokuję. Lewo i flashuję.
Nice, Erek.
I cave jest obity, cave obity, cave obity.
Biało.
Sorry za flasha.
Biało, biało. Jest.
BS-em.
Leży.
Nice.
Flashuję raz CT deep za plecy, Mateusz.
Nie podniosłem kałacha jak coś.
Sniper CT będzie.
Na blisko?
Niemożliwe, dwóch CT.
Jest CT.
Tak.
Jeszcze jeden CT.
Nie leży. Ja smoka.
Dałem smoła długą.
Ja też. Próbuj zaplantować może.
Próbuję.
Długo jest.
2 na 2.
Dwóch tam jest.
Wchodzę w smoka.
Tor podchodzi.
Nice.
Brawo, Pewor.
Brawo, Paweł.
Ja się policzę, Damian, ja nie wiem, jak to jest.
Dobrze, Peworci.
Ja patrzę w ściany i mam full biało, a ten chłop nie ma.
Dałem go za plecy.
Raz rzucasz, Peworci?
No mogę ci dać, no. Dobra, gotowi?
Tak.
Go.
No to chodźcie, chodźcie.
Dawaj.
Go, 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 go. Jeszcze jeden gdzieś bez jest chyba.
Potrzebowałem BS dwa razy.
Flashuję prawo długą, flash.
Bez, nice.
Smokuję deep.
Cave'ie nie widzę.
Masz plecy, nie?
Jeden u mnie.
Hajkuję go, Izak.
Flash CT.
Do cave'a jeden.
Sorry.
Jeden cave'a wszedł.
Jeden CT jest.
Fleszuję wam CT.
Mati.
20 HP w cave'ie.
Nie musisz, CT mamy.
Macie CT?
Tak.
Escape jeden.
O, przesiał mnie. Cave CT. Trzeci unknown.
Masz tam, Izak, plecy? Fleszuję ci.
Plecy, plecy, plecy masz, plecy!
CT leży.
Rampa 0. I cave. 0.
Weź AWP, banan, banan AWP, banan AWP.
Super, Paweł.
Nice.
Nie zdążysz.
Brawo, sir.
Ej, spojrzałem na, było 3 na 5, spojrzałem na czat, jest jeden, Saju sam został, nie?
Nie zdążę.
Smogę
Lewo, lewo.
Flashuję do lewej.
O, jest ty.
Nice.
Ale chłop jest. Macie gdzieś smoka dać, czy nie bardzo?
Donat może być.
No.
Co ty dałem już?
Zbejtujesz mi Templa? Matej?
Trzymam.
Przejmuję maina.
Mati.
Brawo.
CT, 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 last.
Wreszcie.
Do Templa wbiega.
Nice.
Nice. Dobrze, to ostatnie rundy z jajem zagraliśmy, no.
Kurwa. Nie zdążyłem.
Ale tak też, to Izak miał problemy, nie mógł się skupić. Tam mieliśmy.
Ale ja nie cały czas, ja do końca już meczu
No
A ty
będę miał tak, że będę miał losa
ma losa,
masz losa?
raz na rundę mi wywala losa na 10 sekund i nie mogę grać, nie?
no ma, no.
Full do gali jasa.
Dalej.
Ja wracam.
Ja sam idę w templa, możemy taki.
No, no, no.
Skoczył do mida już.
Patrzę Donat.
Patrz Donat, ja patrzę.
Donat! Jadą.
Maina smokuje.
Main i Donat.
Ja Templa zapieprzam.
Jeszcze, jeszcze Donata, nice Jarek.
Jest BS, nice.
BS.
Jeszcze bez, nice.
Brawo.
Super.
Zajebiście.
Tak.
Jak los, Izak?
Ja palę płytko.
Dałem spoko.
Za zero, teraz
Okej.
Spal Pewor, spal.
Izak, my za zero, ja palę.
Tak, płytko palę i wysadzam w to.
No to pal.
I wskakuję Heaven. Trzymaj mi zakręt.
No, no.
Flashuję raz rampę.
Chujowy ten smok.
O.
Leży.
To też trzeba zmienić.
Miejmy gali pewnie jak coś.
Jeszcze po głowie brama B. Ja dorzucam smoka ci, Jaro, tu.
No, dawaj.
Palę rampę głęboko.
Jeden na main.
Możecie spróbować dojechać to B jakoś.
Ja i to patrzę, Pewor, cały czas, nie?
Tak, zaraz dam.
Dobra.
Smokuję bramę, Pago.
Musicie mi pomóc. Dwóch mnie B dojeżdża.
Jest jeden.
Wjeżdżam.
Jeden leży, drugi leży, brama jeszcze był.
Nice.
Brawo, dobry call. Dojazdem.
Jeden była main, pamiętajcie. Od mida może być.
Do lewej, do lewej, do lewej, do lewej, do lewej, do lewej.
Mateusz trochę poniosło, co?
Ja mam 20.
Chciałem polować go, kurwa, widziałem, że tam kampi.
No ja wiem, że myślałeś, że miałeś supermoce, kurwa.
Trzyma Izak to.
Niewidzialność.
Czemu się tak, dlatego się tak, wiesz, dupcy wszystko.
Smoke jakiś nietrafiony poszedł. I na mida by chcieli wejść.
Z respa dał, z respa chciał dać smok.
Z respa, no.
Bomba u mnie.
Nice.
U mnie drugi.
Dojedźcie w dwójkę.
Palaka dał.
Palił się.
Daję smoka.
Wracam.
Zero ma. Jak
Sam jesteś
Heaven jeden.
kurwa?
Pevor, sam on wszedł to A, czy nie?
Dobra.
Mid wyszedł.
Mid wyszedł.
Chodzi A.
Leży.
Dwucha. Dwucha. Jeden już Temple i jeden BS.
Jeden temple, ta.
Dwóch jest, no. Będzie B mogli pójść. Jeden cię trzyma po prostu, wiesz?
To jest spierdolę.
Ta.
A mid jeszcze jest.
Który tutaj ma.
Chcieli spalić
Jeden flash na mainie.
Pakami jest.
cave'a.
Możecie nawet...
Mati, strajfuj się tam po prostu, ja wychylę w twoim kontakcie.
Strajfuję cały czas, no.
Panowie, dwóch środek, jeden A main jest. Macie dwóch pod B.
Ja nie żyję na cave'ie teraz.
Smoke poszedł do okna.
Chcesz pomoc, Izak, czy nie?
No.
Tak, pomógł. Ładnie, Piotrek.
Popatrz.
Mit jeden zeskoczył, basen,
Smokuję sobie. Wyskoczył mida, no.
Smokuję.
gdzieś przy basenie może być niedaleko.
Chodź, jak fleszujesz tam rampę.
Do rampy wszedł.
Sorry, 10 HP ma.
Ja wychylę.
Podajcie tą rampę w dwójkę.
Smoke leży, smoke leży. Ja patrzę, Mati, do lewej ci.
Aha, dobra.
Mogę ci boosta dać, Jarek, tu na skrzynkę ich rozjebiesz.
On wyszedł mid. Mid wyszedł.
Wiesz co, zanim podejdę, ten smoke się skończy, człowieku.
Możemy podejść rampą.
Nie, on dopiero rzucony.
Mogę flashnąć do lewej wam.
Dawaj, nie, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie.
Nie?
A main jeden jest.
Dobry pomysł, Mati.
Brawo.
Ja zostaję.
Ja wycofam z cave'a.
A main jeden.
Odpuśćcie to, odpuśćcie to.
Mati, wracasz czy nie?
W bramie,
Okno, Piotrek.
Red room, red room.
jest w bramie.
Ej, bombę macie.
I pakę macie pod B.
Jeden red room, jeden A main. Wszedł. Na A.
To biegnijcie heaven.
Leży z Red Rooma.
Biegnijcie heaven. Już.
Macie
A gdzie oni byli?
Jeden.
jednego tam gościa, on miał pakę.
On spierdolił, ale on spierdolił.
No tak, ale dlatego heaven niech idzie, no bo jeden A wszedł, on będzie dobiegał, nie?
Aha, czyli...
Jest przy donacie.
To jest ten za.
Plecy idzie.
Wychylam BS, ja wychylam BS.
Mateusz ma plecy main.
Kurwa, long, CT podchodzi.
CT i default. CT podchodzi default.
Zero ma.
Poczekaj na mnie, Izak.
Ja by zabiję pakę. Nice.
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 Kurwa, jakie warzywo.
Ładnie, ładnie.
A dobry pomysł tam z boksem, Jaro, co?
Mati, bardzo dobry miałeś pomysł, ty.
Idę do wnęki, co?
Idę do nich ogólnie.
Nic nie dali,
Wsadzę
Idę do nich
tak, nic nie dali
ci.
na B.
środek, nic nie dali środek. Uważajcie.
Jarek od długiej, to ja stoję od shorta.
Gala, gala. Do cave'a. Smokuję rampę.
Do mida jeden. Nie wiem, nie mogę trafić chłopa.
Smokuję cave i wracam środek.
Co się działo dzisiaj, bo widzę, że dead chat.
Przed B jest.
No jest delay, gram w CS-a, to ciężko, nie?
Wychylam do sobie.
Coś tutaj.
Zobacz, jeszcze mnie trafi.
W cave'ie w ogóle.
To jest, no, akcja. Gala jeden.
No i wiedzą o dwóch w B.
Od sam jesteś za... Tak.
Trzy.
Leży jeden z cave'a.
O. Tego pojebało chyba. Ty, Piotrek, ogólnie uważam,
Jeden B rampa.
I tak do B chyba gierka, ty.
zabicie go na rampie. Musicie coś zrobić.
Jeszcze jeden cave jest. I B rampa.
Super.
Jeszcze jeden rampa, rampa.
Ładnie, Jarek.
To do B, B,
Dobra, wyszedł BS. Dawaj,
Bomba.
B, S, B.
strajfuję Saju?
Idę już do ciebie, poczekaj.
Chodź.
Długie dwóch. Nice.
Super.
Brawo, kurwa.
Nice.
Jezus Maria.
Patrzyłem ci tamtego longa właśnie.
Spoko, spoko.
Jeden na zakręcie jest.
Dwóch blisko.
Ja na twoim kontakt pikuję.
Mida wyszedł.
Uważajcie A ogólnie, bo nic nie słyszymy pod B.
Midem wyszedł.
Tak, jeden mida wyszedł.
Czysto tutaj.
Dwóch było pod cave'em.
No wiem, na twój kontakt pikuję.
Smoke był. Dwóch środek.
Dobra.
Smokuję A maina.
No spokojnie.
Red room może być, jak coś.
A może mi da?
Jarek, cofnij na Red Room.
Mida mają przyjętego. Mida mają przyjętego.
Cofnij na Red Room, Jarek.
Tak.
Ogólnie. Idź tam. No nie wejdą za szybko.
Sprawdzę na timingu może.
Flash donat poszedł.
A.
Jest A main. No jest A.
Dwóch donat i a main.
A.
Będziesz...
Obity A main jeden.
Masz flash, Jarek?
Nie mam. Temple może pikować nawet.
Kurwa, jaki flash z kutasa. Ja muszę wychodzić, napierdalać się z nimi.
Oj, oj, Red Room.
No kurwa mać.
85 mu dałem, no.
Dwa palaki misowaliście w ogóle, kurwa.
Flash poda jeden był.
Nie palił się podobno.
Idę do ciebie, Pago.
Pod rampą dwóch.
Idę do ciebie, Pago.
Jeden rampa.
Wracam z Cave'a.
We wnęce na rampie jest.
A leży. Super.
Ładnie.
Mati, zajebiście.
Smoke, jeden środek jest, gościu.
A bomba jest czy nie?
Macie 5 na 2. Nie ma bomby.
Jest broń jeszcze?
Bomba przed B pewnie.
Dwóch środek jest, do donata mi pchają.
Cofam na pełnej.
Bombą?
Nie, bez.
Palą mnie.
Mateusz szuka bomby w respie.
No, no, no.
Na zakręcie bomba pewnie jest.
Na wrotach.
Więc ustaw się jakoś off-kąt dobry.
Gdzie?
Jeden z Donata leży.
Mądrze.
Jak mi strzelił od razu.
Ma 30 sekund.
A main jest cały czas na wyjściu już.
Ja na twój kontakt pikuję.
Super.
Nice.
Ładnie.
Nie wyszli, nie wyszli, nie wyszli, nie wyszli.
Ma smoka tam dać?
Podchodzi gala.
Daję, no. Złap galę.
Leka? Leka?
Flasha mi dał.
Fleszuję.
Leży gala jeden.
Bum.
A main jeden.
Jeden był zakręt.
To jeden podchodził. Ja cofam już Skype'a, mam 20.
Dajemy na defense pevor. Jedę do Saja.
Możemy przejść, no.
Smokuję teraz.
Tak jakby cofał, nie? Tak potupał do tyłu.
Środek, jeden.
To tam donat.
Zero ma, leży. Jeden tylko, jeden tylko.
Więcej?
Więcej nie ma.
Próbuję ci zbejtować Saju też, wiesz? Coś.
Jeden środek jeszcze wyszedł.
Dobra, dobra.
Może być donat, może być donat.
Będzie rampa Pago, to ja wycofuję i daję ci flasha na pik z tego.
Czysto, tutaj Saju, czysto.
Mhm.
Dave.
Uważajcie donat sobie, no.
Patrzę donat. Patrzę donat.
Nie słyszę cię, Izak, co mówisz?
Jest cały czas środek, przy donacie już.
Będzie rampa, to ja wycofuję, flashuję.
Leży
I
Dobry Saju.
main.
mid był ostatni.
Okej.
Ale w pizdę. Donat.
Bomba leży.
Ja go puszczam.
No.
Mhm.
Brawo.
Dobry Saju.
Brawo.
Dobry pomysł z tym boostem.
Tak, typal.
Tam pevor czy jesteś tam, nie?
Dobra. Środek leży, jeszcze jeden leży.
Palił się.
Więcej mogło być. Ja mam jeden.
Wracam sobie.
Pod B jest jeden. Chodź, może wejść do cave'a, uważaj.
Sprawdzam sobie.
I pod rampą. Dwóch na pewno pod B jest.
No chodź, Paweł, do mnie.
Co się dzieje?
Zagraj taki kąt, żeby cię nie bił, ja złapię A po prostu i złap mida.
Podchodzę sobie. Nice.
Ładnie.
Daję, daję.
Ja na heaven skakuję.
Dobra.
Daj smoka tam jeszcze.
Dawaj, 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 dawaj.
Był zakręt, nie wchodzę. Złap mi heaven.
Trzeba biało, znaczy nie biało, reload. Mam heaven.
To ja zaryzykuję skróca.
Pod B? Pod B coś jest.
Przeszedł sobie. Znaczy pikował za smoka.
A masz flesza Pago dać? Daj flesza Pago.
Nie, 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 bo mi rampa podjeżdża, nie mam flasha już.
Nie wierzę.
Jeden raz
Ładnie.
Jeden był zakręt jeszcze.
z B. I zakręt był, no.
Ja idę sobie na A.
Jeden pod B wyszedł jeszcze.
1 na 2 macie.
Sprawdzę cave'a. Cave.
Jest cave.
Brawo, ładnie. Jednak weszli.
No i tam się dzieje cały czas, czy co?
No, musieli wejść.
W cave'ie. Wiesz co, oni z B wycofali i poszli do cave'a.
No.
Dobrze, tego cave'a sprawdziłem najpierw w sumie, bo dzięki temu dobrze to wyszło.
Palę głęboko.
Nie wiem, czy powiedziałem, że coś zmienią, bo to było bez sensu. Niech wydadzą pełną wersję.
Tam jesteś, Pevor.
No tam flesza. Dwóch wyszło środek.
Podchodzę z ja...
Ja wracam do ciebie już. Wyrzuciłem się na cave i wracam do ciebie.
Nie spodziewa się ciebie teraz. Jest za bramą, na defensę stał.
Sam jesteś.
Mhm.
No on już jest CRFCT.
Niepotrzebne to zrobiłem.
Chodzą do mnie. Pakę mam.
Robisz to sobie.
Aj.
Izak 5 giftów, jak wygrasz.
Dałeś ty.
Jeden mi da.
Takie mało jest?
No, no, no tak, na wejście na
Brawo.
Leżę z cave'a.
Flesza, flesza Izakowi dajcie i on piknie.
Flashuję.
Środek jeden.
AWP main.
Dacie mi flesza?
Bum.
Jeden przy donacie, jeden A.
Dacie mi flesza?
Już wybuch jeden.
No wybuch już!
Aha. Wnęka. Nie ma wnęki.
Czysto też Izak jest. Czysto, rotuj, rotuj, rotuj.
To
Dwóch na środku było. Jeden A main.
AWP main ciągle.
oni wyszli mi da raczej.
Tak.
Właśnie.
Górę pikuje. Leży jeden. Jeden tylko. Jeszcze jeden zakręt.
Nie widzę. Nie widzę go.
Dostałem z mida. Jakoś nie wiem.
Dobiegają maina. I BS jest.
Mida? Ja zaskoczyłem.
BS jest.
Ja z maina idę, Pago mówi przyszedł Donata.
Ja idę do nas.
Jest cave, cave AWP.
To jest?
Wykurwiłem mu.
Ja mam smoka na razie na donacie.
Izak Malosa.
Ja mam smoka na donacie.
No
Leży z maina.
Jadę, jadę.
na buście.
Na buście!
Nice.
Zabiłem?
Ładnie.
Co to się stało?
Ładnie.
Działa.
O, lek był, no, lekki.
Ej, jak ten gość mógł mi przejść z respa?
Właśnie nie wiem. Nie wiem, może miał timing, no.
Dobrze, że tego fraga miałem kurde od pleców, bo teraz mi los skoczył.
Ja nie dawałem info, że może być Red Room, bo widziałem, że ktoś tam już trzyma ten Red Room.
No to musiał chyba wcześniej jakoś przejść.